Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Taki w miarę krótki materiał między nagrywaniem, bo nie ukrywam, że tutaj właśnie do tego doszło, że to mnie złapało między nagrywaniem. Niestety, tak się stało się, złożyło się, że kraj, przynajmniej Twitter polski, obiegł filmik, jeśli zdołam pobrać go, no to oczywiście wam go na początku wrzucę, z, według mojej skromnej opinii, napierdolonym w trzy dupy Mentzenem. I tutaj... A wiecie co, zresztą przeczytajmy sobie artykuł z Do Rzeczy, najpierw sobie właśnie on pięknie podsumuje wydarzenia, a potem będzie mój osobisty komentarz. I jedziemy. Mentzen pije piwo na piwie z Mentzenem. Nagranie z pijanym politykiem, lider Konfederacji żartuje. Ty, jak zapewne się domyślacie, Do Rzeczy całą sprawę bagatelizuje, ponieważ jeśli zdążyliście zauważyć, Do Rzeczy ma przekaz prokonfederacki. Oni od jakiegoś czasu mają właśnie takie umizgi profoliarskie, prokonfiarskie. Dlaczego?
Nie wiem, choć się domyślam.
W mediach społecznościowych pojawiło się nagranie, na którym widać pijanego jednego z liderów Konfederacji, Sławomira Mentzena. Polityk w żartobliwy sposób skomentował film. W piątek w Warszawie odbyło się spotkanie z jednym z liderów Konfederacji, Sławomirem Mentzenem. W życiu trzeba robić to, co się lubi, a ja bardzo lubię pić piwo, organizować duże spotkania i rozmawiać o podatkach, gospodarce i ekonomii. Dlatego już po raz czwarty zapraszam was na trasę piwa z Mentzenem, które łączy wszystkie te rzeczy, reklamował spotkanie sam polityk. Plan jest taki, pijemy piwo, a ja przez czterdzieści minut około robię stand-up. Później pijemy piwo, a ja odpowiadam na wasze pytania. Na koniec dalej pijemy piwo, robimy zdjęcia i dobrze się bawimy. Czytamy dalej w opisie wydarzenia na Facebooku. Tak na marginesie, o ile mnie pamięć nie myli, o ile dobrze pamiętam słowa Sławusia, to on wcześniej przedstawiał to zresztą tak samo jak korwiniści jako bardzo poważną trasę polityczną, gdzie ludzie wypowiadają się na temat bardzo poważnych rzeczy, a sam Sławuś to tworzy już po prostu de facto kampanię polityczną. Tymczasem tutaj mamy opisane to, że to jest zwykły stand-up. To w tym momencie mamy traktować to, co mówi Sławuś na tych wszystkich piwach z Mentzenem na serio? Czy to jest stand-up, komedia i on sobie może walnąć totalnie dowolną pierdołę losową na scenie i wszyscy sobie pośmiejemy się, oczywiście kuce będą klaskać, jarać się, a potem nijak go to nie wiąże? Ponieważ jeśli tak, to gratuluję wszystkim korwinistom, ale Sławuś zrobił was po raz kolejny w kuca. Mamy wprost powiedziane, że to jest stand-up, to jest satyra, tutaj nic nie jest na serio. Na marginesie to by wyjaśniało, dlaczego konfa wali pierdołę za pierdołą. Oni po prostu są kabaretem. Kiedy obstawiacie, że Braun przebierze się za babę?
Po piątkowym piwie z Mentzenem w mediach społecznościowych pojawiło się nagranie, na którym widać lidera Konfederacji, który, będąc pod wpływem alkoholi, rozmawia z jednym z uczestników spotkania. Film wywołał falę komentarzy, a wiele osób drwi z polityka, który na nagraniu jest bardzo pijany. Sam lider Konfederacji żartuje z sytuacji i na Twitterze zaprasza na kolejne wydarzenia ze swoim udziałem. Dzisiaj piwo z Mentzenem o dziewiętnastej w klubie pod Palmą. Do zobaczenia, napisał polityk, publikując we wpisie mem z napisem: gdy dowiadujesz się, że Mentzen pije piwo na piwie z Mentzenem.
To jest właściwie koniec tego artykułu, bo dalej mamy struganie pawiana, że Mentzen pocisnął Tuska gdzieś tam, jakoś tam i jak tu mu zarąbiście pocisnął i w ogóle jaki Sławek jest zajebisty. A ja tak teraz całkowicie na serio, bez jakiegokolwiek jadu powiem. Moi drodzy, Sławuś jest ojcem, nie pamiętam jakiej liczby dzieci, ale pewnej liczby dzieci. Jest też rzekomo pracodawcą. Teraz zadajmy sobie pytanie, jak dzieci, chociaż według mojej opinii żona też jest w tym wszystkim ważna, znoszą to, że działalność polityczna ojca opiera się między innymi, żeby nie było, że tylko i wyłącznie, na pojechaniu do randomowego klubu w Polsce i napierdoleniu się w trzy dupy piwem z jakimiś małolatami. No i oczywiście robiąc ten cały stand-up. Teraz na pewno zadajecie sobie pytanie, dlaczego ja w ogóle wspomniałem o tym pracodawcy, ponieważ, moi drodzy, jest jeszcze gorzej. Jan Śpiewak udostępnił filmik ze Sławusiem, postaram się wrzucić link do tego filmiku w opisie, gdzie Sławuś mówi tak.
W Chorwacji byłem z rodziną i codziennie wieczorem wchodziłem sobie albo na balkon, miałem piękny widok na cały Dubrownik, czy tam wcześniej w Spicie na całe miasto. Jak na dach wychodziłem, brałem sobie laptopa, kilka butelek piwa i kilka godzin wieczorem pracowałem z laptopem. Ale taka praca ci sprzyja? Lubię to! Tak jak mówię, wieczorem lubię sobie sam czy z laptopem coś porobić, popracować, wyjść na jakieś piwo, to mnie relaksuje. Piwo to jest taka bardzo ludzka rzecz, to bardzo dobrze, nie chcę powiedzieć, że grasz, ja naprawdę lubię piwo, ale to jest bardzo dobry przekaz do człowieka, bo każdy człowiek jest w stanie na każdym poziomie utożsamić się trochę, że lubi wieczorem po prostu wypić piwo i sobie posiedzieć.
I teraz wyobraźmy sobie taki obraz. Jest kancelaria Mentzen, wchodzi sobie do niej jakiś aprobant, już nawet nie mówią, że mecenas, siada z butelkami piwa przed laptopem i ot tak sobie grzduka jedno po drugim. Myślicie, że ten gość dostałby dyscyplinarkę po pierwszym łyku, czy nawet nie zdążyłby jeszcze kapsla odłożyć? A tutaj proszę bardzo, ich szef mówi, że praca z piwem to nie jest nic złego. On se lubi posiedzieć tak z laptopikiem, z paroma piwerkami, co to za problem.
Wiecie, najbardziej mnie boli w tym wszystkim, że tutaj są dzieci. Bo tak się składa, to jest oczywiście moja opinia, możecie sobie nie zgadzać się, możecie tak jak kuce sławić Sławusia, wielce podjaranym być, że Sławuś jest taki dorosły, ponieważ pije piwo. Jednak według mojej skromnej opinii, moi drodzy, Sławomir Mentzen, według mojej opinii, ma problem. Ten problem nazywa się alkoholizm. Jeśli co wieczór traktujesz piwo jako taką rzecz, która po prostu musi być, musi, no bo <laughs> pewne rzeczy są prostsze, jest tak miło, przyjemnie, to znaczy, że masz problem. Jeśli na rzekomym spotkaniu politycznym, stand-upie, kabarecie, whatever, doprowadzasz się do takiego stanu, że nie potrafisz normalnie stać prosto, masz problem. Zdaję sobie sprawę, że takie osoby powinno się obdarzyć współczuciem, zrozumieniem, tylko wiecie, po pierwsze moje antypatie nie pozwalają na to, po drugie Sławuś, mam wrażenie, w ogóle nie chce wyjść z problemu. On tego problemu nie widzi. A najgorsze jest to, że Mentzen próbuje obrócić to wszystko w żart, że haha, hi, hi, ho, ho, oj tam sobie wypiłem za bardzo. Teraz w momencie nagrywania tego materiału on wrzucił sobie taki filmik na Twittera mający nawiązać do chłopaków z baraku. Tylko jest jeden problem, ponieważ chłopaki z baraków, czyli Park Street Boys, to jest satyra na ludzi, którzy mają problemy z alkoholizmem, z biedą, z biedą umysłową i nie chcą jej opuścić. Więc nawiązywanie do tego jako hi, hi, ho, ho, bo to jest popularne, te cytaty są memiczne i w ogóle patrzcie, jaki ja jestem zarąbisty Sławuś internetowy. Tylko pokazuje, że po pierwsze Mentzen nie ma zielonego pojęcia, jakie jest przesłanie tego serialu, po drugie nie ma pojęcia, że on sam ma problem. I to jak na ironię dokładnie ten sam, który bohater, jakiego cytuję. Gdyby Sławuś był jakimś takim typowym randomowym solistą, bez żony, bądź też z dwa tysiące sto trzydziestym siódmym rozwodem, szczerze przyznaję, miałbym bekę. Bo przecież haha, stary koń zachowuje się jak nastolatek alkus. Tylko po raz kolejny, tu są dzieci, tu jest żona. Wiecie, widziałem wystarczająco dużo młodych małżeństw rozpieprzonych przez alkohol, żeby znać schemat. On pije, ona sugeruje, że może troszeczkę przesadza, może za dużo. On mówi, że nie, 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 bo to jest tylko i wyłącznie jak na przykład jest z kolegami, bądź też jak na przykład robi tylko i wyłącznie pewne rzeczy. Po czasie alkohol zwiększa ekspansję na coraz szersze pola, czyli już nie tylko z kolegami, ale także i w domu. Już nie tylko i wyłącznie samemu, ale także na przykład i z dziećmi. Ona po raz kolejny zwraca mu uwagę, no bo hej, przecież to już jest za dużo. On albo wyśmiewa, albo zaczyna robić się agresywny.
A dalej? To już jak się potoczy historia. Jedne zostają do końca, inne odchodzą przy pierwszej lepszej okazji. Jedni są agresywni w stosunku do dzieci, w stosunku do rodziny. Inni po prostu chleją bez opamiętania i są wywalani z każdej możliwej roboty, na sam koniec pijąc ze smutków i przepijając cały majątek. Tak czy owak zawsze się to kończy rozpadem rodziny i szkodą dla dzieci. I boję się, że tutaj rzeczywiście też może to nastąpić. Jeśli do której nic z tym nie zrobi i według niego bardziej cenniejsza jest butelka od jego własnych dzieci, to szczerze chuj mu w dupę, ponieważ osobiście uważam, że to jest ostatni gwizdek, aby Mentzen coś z tym zrobił. Może jeszcze nie, może będzie jeszcze tych parę, paręnaście szans, ale tak czy owak będzie musiał wybrać na pewnym etapie życia czy butelka, czy dzieci. I jeśli wybierze niewłaściwie, to soczysty, żylasty, gigantyczny mu w wiadome miejsce. Dziś, mimo że sobota jest temat poważny, ja wiem, zazwyczaj powinno być rozrywkowo, to jest kanał, gdzie kpimy sobie, śmieszkujemy, ale temat jest, moi drodzy, poważny. Alkoholizm jest poważną chorobą, która niestety jest w narodzie mocna. I według mojej skromnej opinii Sławomir Mentzen na niego cierpi. Uważam, że żaden człowiek nie mający problemu z alkoholem nie doprowadziłby się na oficjalnym, półoficjalnym, whatever, jakimkolwiek spotkaniu do takiego stanu, gdzie nie mógłby chodzić. Rzekomo reprezentujesz swoje ideały, rzekomo masz na celu pokazać, że one są najlepsze, zarąbiste i jedyne w swoim rodzaju, nie doprowadzasz się do takiego stanu. Ale dobra, załóżmy, że powinęła się noga jeszcze w tym momencie. Normalny człowiek by powiedział, okej, spoko, sorry, za dużo wypiłem, przepraszam was. Tylko my tutaj tego nie mamy. Za to jako wisienka na tym torcie z gówna widnieje filmik od śpiewaka, gdzie Sławuś wprost przyznaje, że on z piwkiem to nie widzi żadnego problemu. Mamy wręcz przyznanie się, że on pracuje z laptopem i piwem, a tak w ogóle to nie widzi żadnego w tym problemu, no bo przecież to jest normalne. Nie, Sławomirze, to nie jest normalne, że pod wpływem pracujesz. Dziwię się, że muszę to mówić gościowi, który rzekomo prowadzi kancelarię, który rzekomo jest właśnie z tej sfery poważnych e, on bułkę przez bibułkę. Alkoholizm to nie jest stan normalny, to jest choroba, którą się leczy. Jeśli nie jesteś w stanie przestać pić, jeśli piwo bądź też jakikolwiek inny alkohol daje ci jakiś element rozluźnienia, że po nim się czujesz fajnie, super cool, i wręcz ciągnie cię do następnej butelki, do następnego momentu, kiedy będziesz nawalony w trzy dupy, to nie jest normalny stan, to jest choroba. I teraz możesz mi jeden z drugim powiedzieć, że ale ja nikogo nie krzywdzę, ale ja nawet jak sobie popiję, to położę się, pójdę sobie spać, obudzę się po paru godzinach, wszystko jest normalne. Nie. Niszczysz siebie i ludzi w twoim otoczeniu. Jeśli chcesz, żeby twoje dzieci kojarzyły Odgłos kolejnej otwieranej puchy ze stresem, z kłopotami, z czymś nieprzyjemnym, czymś, co przyprawia je o gęsią skórkę i zaczęły się odsuwać od ciebie, to jesteś na dobrej drodze. Jeśli nie widzisz problemu w sobie, proszę, zrób to dla otoczenia. Dla twojej rodziny, dla twoich dzieci, dla twojej żony, dla twojej matki, ojca, ludzi, którym na tobie zależy. Wyciągnij rękę, daj sobie pomóc i na dobry początek nie neguj rzeczywistości, póki jeszcze masz z nią kontakt. To tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was do obejrzenia kolejnych oraz w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeśli chcecie podesłać temat, też możecie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie. Do następnego. Hej, hej!